Ruch jednostajny prostoliniowy, czyli jakie informacje można odczytać ze znaków ograniczenia prędkości. Zapewne kojarzysz znaki drogowe określające ograniczenie szybkości, szczególnie ulubioną przez wszystkich 40 na terenach zabudowanych tylko z nazwy. A więc przyjrzyjmy się naszej 40. Oznacza ona, że za znakiem możesz maksymalnie jechać ze stałą szybkością równą 40 km na godzinę. Niby banalne stwierdzenie, ale niesie ze sobą olbrzymią ilość informacji z punktu widzenia fizyki. Liczba umieszczona na znaku oznacza tylko wartość prędkości, czyli szybkość. Szybkość jest skalarem, liczbą, a prędkość jest wektorem. Czyli prędkość ma punkt przyłożenia, kierunek, zwrot i wartość, czyli wspomnianą już szybkość. Wiedząc, że liczba na znaku oznacza ilość kilometrów na godzinę, od razu znasz wzór na szybkość. Kilometry to jednostka drogi S, a godziny to jednostka czasu T. Czyli szybkość to iloraz drogi przebytej przez ciało do czasu, w którym trwał ruch. Cechą charakterystyczną ruchu jednostajnego jest jednostajna stała prędkość w każdej sekundzie ruchu, czyli wykres zależności prędkości od czasu będzie zawsze równoległy do osi czasu, na takiej wysokości ponad nią, która określa prędkość. Zauważ, że pod wykresem otrzymaliśmy prostokąt o bokach V i T. Z matematyki wiemy, że pole prostokąta to iloczyn długości jego boków. Tak samo będzie na naszym wykresie. Jeśli wzór na prędkość obustronnie pomnożymy przez czas, to otrzymamy wzór na drogę, która określa pole pod wykresem. Przyjrzyjmy się teraz dokładniej drodze. Załóżmy, że ktoś wybrał się w podróż, która przebiegała dość nietypowo, ponieważ przez pierwszą godzinę ruchu jechał cały czas ze stałą szybkością 70 km na godzinę, czyli po pierwszej godzinie przejechał 70 km. Następnie w drugiej godzinie ruchu też nic się nie zmieniło, więc też przebył odcinek 70-kilometrowy. Czyli w takich samych przedziałach czasowych samochód przebył takie same odcinki drogi, co oznacza, że w ruchu jednostajnym droga jest proporcjonalna do czasu.
Narysujmy to na wykresie. Te same przedziały czasowe i odpowiadające im takie same odcinki drogi. W efekcie powstaje prosta nachylona pod kątem do osi czasu. To, jak duży będzie to kąt, zależy od prędkości ciała. Załóżmy, że tą samą drogę przejeżdżasz rowerem, a później wracasz samochodem. Logiczne jest, że autem będziesz szybciej, oczywiście gdy nie ma korków na drodze. To teraz zaznaczmy to na wykresie. W obu przypadkach mamy ten sam odcinek drogi S. Czas podróży dla samochodu jest dużo krótszy niż dla roweru. W efekcie prosta przedstawiająca zależność drogi od czasu dla samochodu jest bardziej pionowa niż dla roweru, co oznacza, że kąt nachylenia prostej do osi czasu będzie tym większy, im większa będzie prędkość ciała i tym mniejszy, im wolniejsze będzie ciało.